Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj wam pokażę grę, którą sam zrobiłem, czyli Space Invader. Może niektórzy z was znają, może nie. I pokażę wam, na czym ona polega. Że przesuwamy y, palcem rakietę, to jest na telefon, przesuwamy palcem rakietę i, i naciskamy, żeby strzelić kulką i strzelamy do statku, do statku, który jest na górze. Na dole jest napisany wynik i tam jest, ile punktów zdoby- zdobywamy. A na dole jest jeszcze guzik reset, czyli resetujemy wynik nasz i mi się wydaje, że to jest fajna gra i chciałem wam to pokazać, bo wydaje że, mi się, że jest fajna. Jutro będzie mm, drugi film, na którym pokażę drugą moją grę, którą zrobiłem na telefon i jutro będzie film, więc oczekujcie. Do widzenia i cześć.